Cześć, jesteśmy na SSP w Krakowie na ulicy Kąpielowej. Przejechał pociąg Regio numer 3050209 relacji Kraków Główny Sucha Beskidzka. <laughs> No to co? Mamy sygnalizator EHZ 75, a konkretnie 750 010 2600. Nie wiem, co to znaczy korce, ale to jest S4, ale powinien być S3, ponieważ z tamtej strony nie ma sygnalizatora. <laughs> Teraz podejrzymy. Rogatka typu EEG 300002. Numer przejazdu 094 007 504. Tutaj ulicę Torową. To jest kontener typu SA7. No właściwie to niestety nie udało mi się znaleźć statywu, więc to nagrywam tak po prostu. Znaczy, no może jest tak, ja to nazywam statywem przenośnym. I mamy wejście. No i co tu mamy? Rok, co? Nie wiem, co to znaczy, ale wiem, że typ automatyki to SPA-5.
Tam jest szlak na Kraków Główny. Nie łapie się ostrość. Tutaj muszę znowu wejść, żeby... Bo tam jest szlak na... Właśnie na przykład na Suchą Beskidzką, ale tam jakby głównie to jeszcze tam są takie stacje jak właśnie Kraków Siedzina, Skawina, Zembrzyce. Co by tu dodać? A, zapomniałem wziąć. Zrobiłem sobie taki plan, że zmierzę sobie średnicę soczewek. XD. Dobra, 300 mm tu widać podkowa S4 fikcyjne. Nie wiem, czy coś tam widać, ale tam nie ma głośnika. Głośniki to są właściwie to jest ED1 z generatorem dźwięku EDG-40. Mamy mostek. Co to jest? No nie wiem. Drąg jest taki sam jak na zaklikach, to można zobaczyć metalowy. Nie, metalowy przecież <laughs> można tak D, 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 D. Chyba że się mylę. Gdzie ja to zaszłem? Wszedłem. Mamy tutaj postępy modernizacji linii. Właściwie to jakieś kupy kamieni. Przejazd jest po modernizacji, która no, według mnie i raczej każdego była bezsensowna, ponieważ były tutaj sygnalizatory EHZ-12, dzwon typu KLD-4013 i ale rogatki to były EEG-1. Jeszcze tutaj macie autobus. Ciąg dalszy z PC3 jak odpalił. Co nam tam reklamuje? Nic ciekawego. Ha, ha, ha. No a te sygnalizatory EHZ-12 zostały później wymienione na GSDPK300. No dobra, po co ja obchodzę tą windę tak ciągle? Teraz sobie gdzieś tu przejdę. Już robię 5 minut, więc wszystko to jest bombardier. A ten... Na Fredry się zmieniło z kombudu na kombut.
Na Faustyny z Kombudu Bombardiero na Kombut to już mam filmik. Dobra, to ja sobie pójdę do posterunku, w którym były najprawdopodobniej zamykane rogatki przed modernizacją. Jeszcze macie autobus numer do 254 na linii numer 214 aglomeracyjnej. Tak konkretnie to był Mercedes Citaro C2 0530. Kup złomu. Uwaga, ruch technologiczny. A to pewnie dlatego tu jeżdżą same elektryczne samochody. No dobra, mam takie kupę rzeczy po parę. <laughs> Tutaj jakiś posterunek nastawniczy. Ale dobra, <laughs> Motorowa 3. Czyli to mogłoby być już na tyle, tylko że kurczę, znowu mi się nie udało złapać towarka. Pa.